Siemanko widzowie, dzisiaj chciałabym wam pokazać kościół, jaki wybudowałam w Minecraft. Są tutaj shadery i jest też texture pack, ale to jest nieważne. Chodzi o to, że bardzo się starałam. Wybudowałam ten kościół po to, żeby przyszłym papieżem był papież Filipińczyk. Bardzo mi na tym zależy i dlatego zbudowałam ten kościół. Wchodzimy tutaj do kościoła. Mamy takie piękne sklepienie. Kolorystyka jest w takich dosyć kontrastowych barwach. Tutaj mamy krzyż. Tutaj mamy Pismo Święte, Stary Testament, Księga Rodzaju, Stworzenie świata. Jest przepis. <laughs> Cała. Przepraszam. Wzruszyłam się. Ten kościół wygląda tak pięknie. Do usłyszenia.